Cześć, dzisiaj kolejny jeszcze materiał, jeżeli chodzi o część czwartą, wspomniany sód oraz krzem, który był oceniany. Akurat o poziomie krzemu tak naprawdę tutaj pierwsza wartość, jaką się spotkałem z zakresem tak naprawdę, głównie ten pierwiastek był, że tak powiem, no pomijany tutaj ogólnie krzem jest pierwiastkiem, jeżeli chodzi o glebę, bardzo rozpowszechnionym tak naprawdę w skorupie ziemskiej tutaj, bo to w postaci krzemionki występuje, czyli nawet ten tak naprawdę każdą garść ziemi jak weźmiemy tutaj, to będzie bardzo duża ilość piasku tak naprawdę tutaj, więc ten ilość tego trwałego krzemu, który się może uwalniać pod wpływem wietrzenia, tutaj ten proces jest ciągły dopływ, więc krzem występuje tak naprawdę całościowo tutaj w środowisku. Niemniej jednak on nie był badany w liściach, ale ogólnie w badaniach tutaj, jeżeli chodzi o laboratoria, które badają poziom krzemu, jego zawartość, może, że tak powiem, spotkałem się z poziomem, że stanowi 50% zawartości wapnia w liściach. Więc myślę, że ten pierwiastek i krzem jest pierwiastkiem tutaj dość interesującym tak naprawdę, jeżeli chodzi o poprawienie zdrowotności roślin. Akurat tutaj bardzo dość niskie w stosunku do tych wartości tutaj podawanych przez różne jednostki. Tutaj jest dość niski ten poziom tak naprawdę tego krzemu w glebie. Niemniej jednak on wiadomo, że tutaj sukcesywnie się utrzymuje się w miarę stabilnie, więc może być sukcesywny podczas całego procesu wegetacji uwalniany tak naprawdę. I akurat tutaj w jednym z materiałów filmowych, tutaj w shortach on jest akurat, bo dość krótki materiał, jest akurat jeden z nawozów tutaj wspomniany, nawozów krzemowych, który zawiera dużą zawartość żelaza i możemy go stosować tutaj wraz z nawadnianiem lub poprzez oprysk. Akurat mi się opcja bardziej z nawadnianiem tutaj podoba, bo możemy, że tak powiem, w jednym cyklu z nawadnianiem dostarczyć kilkanaście różnych pozycji składników. Ogólnie nie każdy krzem się nadaje tak naprawdę do fertygacji, musi on być bardzo stabilny, nie może wchodzić w reakcję, że tak powiem, w komórce tworzy, że tak powiem, postać takiego żelu, załóżmy. Jeżeli chodzi o reakcję, akurat to jest dość mocno specyficzny pierwiastek, na pewno bardzo korzystnie wpływa na zdrowotność. Akurat nawet wpisując tutaj w opracowania, tutaj w wyszukiwarkę na Google Scholar, jakbyśmy załóżmy wpisali odnośnie krzemu w truskawkach, jak akurat to sporo nam wyskoczy publikacji, jeżeli chodzi o badania nad krzemem, tutaj nad wpływem na zdrowotność roślin, nad Brixem, nad poprawą procesu fotosyntezy, więc myślę, że to jest ciekawy pierwiastek, jeżeli chodzi nawet o poprawę trwałości truskawki, owoców, tak naprawdę i przydatności jej do transportu tutaj na dalsze kanały dystrybucji, zwiększenie trwałości tutaj, żeby te owoce nam też wody nie traciły po zbiorze tak naprawdę, bo zawsze jest jakaś utrata masy w przypadku takich dość trudnych warunków pogodowych, czy na przykład ograniczeniu oparzeń słonecznych, czyli ten wpływu, negatywnego wpływu gwałtownych skoków temperatur tak naprawdę.
Jeżeli chodzi o ten krzem. Jeżeli chodzi o sód, akurat ta maksymalna dawka, ja bym obniżył nawet do 30, można powiedzieć, no ale 40 no jeszcze ok, dobra. Sód. Sód jest, że tak powiem, pierwiastkiem niepożądanym, nie powinniśmy go mieć. Jego w kompleksie sorpcyjnym jest z reguły bardzo niska zawartość, to jest zawartość poniżej 1% w całym tym magazynie, czyli taki magazyn, ile tam możemy upchnąć czegoś. Załóżmy, jeżeli mamy 100 metrów sześciennych, tak naprawdę, czyli takie miejsce niezagospodarowane, które to nie może przekraczać 1%, czyli 1 metr sześcienny tak naprawdę. Tak możemy mniej więcej porównać kompleks sorpcyjny gleby. Im jest czegoś za dużo, że tak powiem, w tej glebie, no to ten kompleks sorpcyjny gleby jest nam zaburzony i tracimy miejsce na inny składnik pokarmowy, który mógłby zająć, załóżmy, miejsce sodu, czy miejsce wapnia, jeżeli jest go nadmiar w kompleksie sorpcyjnej, czy potasu, czy jonu amonowego lub jonów wodorowych, które też w kompleks sorpcyjny wchodzą. Akurat głównie to będzie miało przełożenie też na pH, czyli na dużą kwasowość gleby, jeżeli chodzi o ten temat. Jeżeli chodzi o sód, sód jest pierwiastkiem toksycznym. Zawartość unikamy nawozów, które zawierają bardzo duże ilości sodu, tak naprawdę, żeby nie wnosić pierwiastków balastowych do gleby, bo akurat on nie jest zbędny, nie pełni jakiejś tutaj istotnej funkcji tak naprawdę, jeżeli chodzi o nawożenie i ożywienie roślin. Na pewno jest to pierwiastek pożądany w uprawie buraków cukrowych akurat, jeżeli chodzi o sód. Więc tutaj na sód wtedy w takiej produkcji się zwraca uwagę tutaj, jeżeli chodzi o produkcję buraków. Niemniej jednak w truskawce nie jest to pierwiastek pożądany. Sód jest też pierwiastkiem bardzo konkurencyjnym, jeżeli chodzi o potas. Akurat jak porównałem wartości w miligramach, potas ogólnie ma też mniejszą cząsteczkę, mniejsza masa atomowa i będzie on konkurował tutaj z potasem i będzie mógł ograniczyć jego pobieranie. I że tak powiem, no, przy dużych wartościach sodu w glebie truskawkę można wykończyć tak naprawdę, jeżeli chodzi o uprawę. Więc tutaj jeżeli chodzi o zawartość, akurat nie były te parametry badane w liściach, więc tutaj nie ma porównania jakiegoś odniesienia. Tutaj może się uda coś w nowym projekcie tutaj rozszerzyć. Akurat tutaj bym zwrócił większą uwagę tak naprawdę na krzem. Unikamy nawozów zawierających sód, żeby nie dostarczyć tutaj dużych ilości tego składnika. Wiadomo, zawsze jakaś procent sodu pojawi się w nawozach czy w kopalinach, bo występuje on naturalnie w środowisku, w różnych tam złożach tutaj soli i kopalin, więc będzie go mniejsza lub większa zawartość, jeżeli chodzi o sód. No i druga rzecz, sodu możemy też trochę sobie z wodą z nawadnianiem wprowadzić tutaj na pole i ten sód na pewno będzie też oznaczany tutaj w analizach wody. W analizach, jeżeli chodzi o krzem, no to są dość bardzo małe ilości tego krzemu są oznaczane, ale on też występuje, bo jest po prostu pierwiastkiem wszechobecnym i na pewno zawsze w wodzie będzie wykrywany w mniejszej lub większej ilości, ale tutaj jeżeli chodzi o wodę, to sodu wystrzegajmy się, Jeżeli chodzi o ten pierwiastek, on więcej przeszkadza i robi krzywdy, że tak powiem, naszym truskawkom, jeżeli chodzi o produkcję, więc tutaj, jeżeli chodzi o ten składnik, należy uważać. I warto się skupiać tutaj na krzemie, jeżeli chodzi o ten składnik. Na pewno ten temat będzie bardziej zgłębiany tutaj, jeżeli chodzi o projekt. Może uda się jakoś, no, że tak powiem, zrobić prezentację multimedialną w postaci filmiku, audio, żeby go też zamieścić tutaj na wspomnianym kanale. Jeżeli chodzi o cały ten, że tak powiem, zakres tego projektu i w ogóle o rozeznanie finansowe tak naprawdę, bo każdego to będzie interesowało, jakie ogólnie są koszty i wyniki ekonomiczne. I akurat będzie zrobione też takie porównanie kosztów aktualnie prowadzenia truskawki w wersji, że tak powiem, konwencjonalnej, która aktualnie jest prowadzona, to jest drugi rok i akurat wyniki są z plantacji dwuletniej. Będzie jeszcze trzeci rok, zrobimy też takie same badania. Aktualnie ta plantacja wtedy zakończy swój żywot, no i powstanie już tutaj wspomniany właśnie w kolejnym roku zostanie założone, będzie sadzona plantacja dla projektu Agro BIO Berry. W kolejnej części, jeżeli chodzi o wyniki, to już będziemy mieli tylko wyniki tak naprawdę liści. Skupię się tutaj na chlorze, na manganie, na żelazie i miedzi i cynku. Jeżeli chodzi o te parametry, akurat chlor jest bardzo ciekawym też składnikiem pokarmowym. Jeżeli chodzi o jego wykorzystanie, tutaj akurat myślę, że chlor to też jest taki pierwiastek, który za bardzo jego się ignoruje, a czasem w ilościach takich wymaganych najbardziej dopuszczalny jest korzystny, ale to już więcej, że tak powiem, w tej, że tak powiem, już chyba piątej części, jeżeli dobrze się nie mylę, będzie temat, jeżeli chodzi o pozostałe tutaj składniki pokarmowe, które, że tak powiem, występują w mniejszych ilościach w liściach truskawki i na co zwrócić tutaj uwagę tak naprawdę, jeżeli chodzi o nawożenie, jakie możliwości mamy do dostarczenia tych składników w produkcji ekologicznej, jeżeli chodzi o prowadzenie optymalnego żywienia roślin tutaj i podejmowania decyzji agrotechnicznych, jeżeli chodzi o nawożenie. A po omówieniu wszystkich, że tak powiem, punktów, jeżeli chodzi o interpretację tych wyników, analizy gleby, skupię się takim na ogólnym podsumowaniu i w ogóle jeżeli chodzi o możliwości tutaj wykorzystania nawozów, na co zwracać uwagę, jeżeli chodzi o diagnostykę gleby i liści, żeby, tak powiem, te wyniki miały jakieś ręce i nogi, tak naprawdę, że można było je wykorzystać tutaj na podstawie tych danych, podejmować szybkie decyzje, jeżeli chodzi o poprawę efektywności, produktywności plantacji, no i już de facto wydajności i ostatecznie wyników ekonomicznych tutaj, bo produkujemy po to, żeby na tym zarabiać tak naprawdę. Ale to wszystko, że tak powiem, w ostatnim już tutaj podsumowaniu zostanie omówione i przedstawione.